Hej, Dino, czy chciałbyś dzisiaj się pouczyć i pograć w domino?
A.
Doskonale, więc zaczynajmy.
Woohoo! Uh-huh.
Zobacz, Dino. Czerwone domino uformowało literę A. <laughs> Świetnie, zobaczmy, jakie inne literki możemy znaleźć.
Woohoo! Uh-huh. A.
Zielone domino formują literę B.
Uh.
Doskonale. Kontynuujemy? Zobacz, Dino, tam jest niebieskie domino.
Huh? Oh. Huh? Uh-huh.
Te domina wyglądają jak niebieska chmurka. Świetnie! Zobaczmy, jakie inne kształty możemy znaleźć. Zobacz, Dino, tam są żółte domina.
Uh-huh. Woohoo! Uh. Huh?
I te domina formują żółte słoneczko.
Oh. Uh-huh.
Idealnie, Dino, odnaleźliśmy wszystkie domina. Powtórzmy je teraz. Czerwona literka A, zielona literka B, niebieska chmurka i żółte słoneczko.
Uh-huh.
Pa, Dino, do zobaczenia następnym razem.